Yerba Mate recenzje, witam serdecznie po nieco dłuższej przerwie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerba mate Andresito, jednak zanim to nastąpi, może troszeczkę się pochwalę. Przerwa ta była spowodowana takim okresem regeneracyjno-odpoczynkowym, można powiedzieć. Przebiegłem ultramaraton, o którym mówiłem, Gwint, ultra gwint można powiedzieć, na najkrótszym dystansie pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Byłem trzydziesty siódmy w swojej kategorii wiekowej z czasem sześć godzin siedem minut. Jak na debiut, przepraszam, trzydziesty siódmy byłem ogólnie w swojej kategorii wiekowej, byłem około trzynasty. Nie sprawdzałem, jak to wygląda w oficjalnych wynikach, natomiast z tego debiutu jestem zadowolony. Yerba mate daje siłę. Dziś będę recenzował właśnie taką jedną, jakby można powiedzieć, z mocniejszych yerb. Będzie to yerba mate Andresito. I przechodząc już do rzeczy, dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę też inaczej poprowadzony. Zacznę od samej oceny opakowania, później opowiem o regionie, z którego pochodzi ta yerba, następnie ocenimy susz, opowiem, jak jest ona produkowana i dopiero przejdziemy do smaku. Mam nadzieję, że taki nowy sposób nagrywania odcinków Wam się spodoba. Dajcie swoje opinie w komentarzach pod filmikiem, natomiast ja już przechodzę do rzeczy. Samo opakowanie jest dosyć takie, można powiedzieć, agresywne, dynamiczne. Duży kontrast pomiędzy zielenią ostrego paragwajskiego a czerwonym tłem jest taki, no, wzbudza dynamikę, tak jakby według mnie. Też od razu pokazuje, że yerba ta jest mocna. Opakowanie również wskazuje silną identyfikację produktu z regionem, z którego pochodzi. Jest to produkt argentyński. Dodatkowo pochodzi on z regionu Misiones. Zobaczcie, gdzie to się znajduje dokładnie na mapie.
Prowincja Misiones jest jedną z dwudziestu trzech prowincji Argentyny. Jak widzicie, jest położona w jej północno-wschodniej części. Graniczy ona z Paragwajem i Brazylią. Styk tych trzech państw jest naturalnym środowiskiem uprawy yerba mate. Co ciekawe, prowincję Misiones pierwotnie zamieszkiwali Indianie Guarani, co stało się przyczyną wojny, można powiedzieć, pomiędzy Argentyną a Paragwajem, ponieważ w tysiąc osiemset trzydziestym roku siły wojskowe prowincji Corrientes, która znajduje się na południe od prowincji Misiones, włączyły ten teren do Argentyny, natomiast w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku Paragwaj, wykorzystując to, że prowincja ta jest zamieszkiwana głównie przez Indian Guarani, przyłączyła tą prowincję do swojego kraju, natomiast później wróciła ta prowincja do Argentyny, co ma obecnie stan i dzisiaj, także yerba mate Andresito rzeczywiście może korzystać z legendy Indian Guarani.
Jak widzieliśmy, yerba ta pochodzi z północno-wschodniej części Argentyny. Jest hodowana w środowisku naturalnym. Na stronie producenta znalazłem informację, że krzewy te tam osiągają wysokość nawet piętnastu metrów, średnica pnia wynosi około trzydziestu centymetrów, listki mają jedenaście centymetrów długości i pięć centymetrów szerokości. Yerba ta wymaga jakby klimatu, który w prowincji Misiones, jednej z dwudziestu trzech prowincji Argentyny, jest sprzyjający, ponieważ średnia temperatura tam wynosi około dwudziestu stopni. Suma opadów wynosi średnio tysiąc pięćset milimetrów sześciennych, w związku z czym mamy tam do czynienia z tym klimatem takim tropikalnym, subtropikalnym, gdzie yerba ta może naturalnie rosnąć, którą hodowlę taką komercyjną zaczęli jezuici pod koniec osiemnastego wieku. Później, kiedy zostali, można powiedzieć, przegonieni, podupadły te hodowle, natomiast na początku dwudziestego wieku, około roku tysiąc dziewięćset czwartego, zostały one wznowione. Więc kawał historii, można by powiedzieć, takie zaczątki europejskie, natomiast każdy, kto interesuje się yerba mate, zna tą historię o jezuitach. Taka mała ciekawostka, papież Franciszek, który również pije yerba mate, pochodzi właśnie z regionów po-, południowoamerykańskich, z zakonu jezuitów, pije tą yerba mate, więc tutaj wszystko się spaja jakby w jedną historię. Jak powracając do samego opakowania, dynamiczne opakowanie, agresywne. I najważniejsze, yerba ta zawiera informację o ilości kofeiny. Nie wiem, czy to zobaczycie, mamy tutaj symbol Indiana Guarani. Yerba ta zawiera według tej informacji z pięćdziesięciu gram suszu, który zostałby zalany pięćset mililitrów wody o temperaturze siedemdziesięciu stopni, otrzymamy zero przecinek pięćdziesiąt dwa grama kofeiny, czyli pięćset dwadzieścia miligramów kofeiny, co by sugerowało, że yerba ta jest dosyć mocno pobudzająca, chociaż mamy do czynienia z napisem suave, czyli ten łagodny smak powinien być. Można też na niektórych opisach w pol-, polskich producentów spotkać się, że yerba ta jest obniżonej ilości kofeiny, jednak no, jeśli tu jest pięćset dwadzieścia miligramów kofeiny, to to nie jest obniżona zawartość, to jest jedna z mocniejszych yerb, z jakimi miałem jakby do czynienia. Więc może ocenię teraz po prostu sam zapach. Zapach jest lekki, przyjemny, taki zbożowy. Pachnie rzeczywiście tak, jak powinna pachnieć yerba. Jeszcze taka mała ciekawostka, yerba ta kosztuje około trzydzieści złotych. Z tego co wyczytałem, ciężko jest ją dostać. Ja bodajże wziąłem ostatnią paczkę ze sklepu na Półwiejskiej, mm, więc mogę Wam już powiedzieć przed końcem recenzji, jeśli ją spotkacie, warto ją wziąć. Natomiast teraz chciałbym Wam opowiedzieć nieco o historii właśnie, jak według producentów Andresito nastąpiło przekazanie ostrokrzewu paragwajskiego Indianom Guarani.
Legenda, która znajduje się na stronie Yerba Mate Andresito, przytacza taką opowieść o dostarczeniu, o przekazaniu yerba mate ludziom. Według opowiadań Jari, która była boginią księżyca, wraz z siostrą Arai przybrały ludzkie postacie i wędrowały po, po ziemi. Podczas jednej z wędrówek zostały one zaatakowane przez jaguara i gdyby nie odważny stary Indianin, który stanął w ich obronie i ustrzelił z łuku właśnie tego jaguara, prawdopodobnie by nie przeżyły. Aby zaopiekować się młodymi kobietami, myśliwy, który ustrzelił tego jaguara, pozwolił im się schronić w swoim szałasie. Następnego dnia rano boginie wstały wypoczęte, wróciły do nieba, natomiast postanowiły wynagrodzić odwagę Indianina i pomóc jemu i jego córce. Zesłały one właśnie dookoła szałasu tego Indianina krzewy ostrokrzewu paragwajskiego wraz z instrukcjami właśnie dotyczącymi zbierania liści, ale i ich suszenia. Po wysuszeniu stary Indianin wbił trzcinę w susz, który wsypał do pustej dyni i tak oto pierwszy z ludzi napił się naparu z ostrokrzewu paragwajskiego, który również dziś mamy okazję pić w Europie i w Polsce. Tak wygląda legenda odnośnie powstania yerba mate.
Tak wygląda historia przekazania ostrokrzewu paragwajskiego Indianom Guarani według producentów marki Andresito, którą możecie znaleźć na ich stronie internetowej, do której znajdziecie link w opisie tego filmiku. Teraz przejdziemy do oceny suszu, a później opowiem, jak wygląda produkcja tej yerby wraz ze zdjęciami, które również pozyskałem ze strony internetowej producenta. Zobaczmy, jak wygląda yerba mate Andresito w odmianie Alaborady, o czym nie wspomniałem na początku filmiku, czyli powinniśmy mieć tutaj minimum sześćdziesiąt pięć procent listków. Pozostałą część mogą stanowić patyczki, natomiast już tutaj możemy zobaczyć, że tych patyczków jest bardzo mało, są one nieregularnej wielkości. Natomiast patyczków jest bardzo dużo, średnia ilość pyłu, przepraszam, listków jest bardzo dużo, natomiast patyczków jest bardzo mało, średnia ilość pyłu. Listki nieregularnej wielkości są zarówno większe kawałki, jak i mniejsze kawałki. Zobaczymy teraz, pokażę Wam, jak wygląda proces produkcyjny tej yerby, a następnie ocenimy jej smak.
Produkcję yerby można podzielić na kilka etapów. Pierwszy z nich jest sadzenie. Sadzonki są przesadzane do bogatej w żelazo czerwonej ziemi, wolnej od chemicznych środków ochrony roślin. Dodatkowo są one chronione przez naturalne poszycie lasu deszczowego. Po okresie wzrostu następuje czas zbiorów. Liście są delikatnie ścinane, ścinane, a następnie następuje ich transport do suszarni, aby zapobiec zwinięciu roślin. Jednak yerba wcześniej jest pakowana do worków i ważona.
Następnie następuje etap tak zwanej zielonej plaży. Yerba jest umieszczana na dobrze wentylowanych trapach, co rozpoczyna właściwy proces jej obróbki. Następnie następuje tak zwane secado, polegające na szybkim przejściu liści nad żywym płomieniem ognia, który rozkłada skórkę, którą są powleczone liście, które tracą około dwadzieścia procent swojej wagi. Tracą one przede wszystkim na swojej wadze poprzez odparowanie wody, dodatkowo nabierając dymnego aromatu. Następu-, następnie następuje pierwszy etap suszenia. Liście przenosi się do układu przenośnika, gdzie są one poddawane działaniu strumieniu powietrza pośredniego umiarkowanej temperatury, aby zachować ich właściwości. Susz zostaje zmniejszony do jednej trzeciej jego pierwotnej masy. Proces ten trwa około ośmiu godzin. Następnie następuje canchado, czyli susz jest pakowany do jutowych worków, które zawierają datę produkcji i region uprawy poszczególnej yerby. Następnie następuje najdłuższy proces naturalnego suszenia. Jest on istotnym aspektem dla uzyskania doskonałej jakości yerby. W pomieszczeniach jest specjalnie przygotowana, izolowana podłoga, ściany z wentylacją i zabezpieczone dachy, które chronią surowiec przez okres około dwunastu miesięcy, gdzie następuje proces leżakowania. Jednym z przedostatnich etapów jest tak zwane szlifowanie. Susz po dwunastu miesiącach jest mielony i podlega segregacji pod kątem zawartości listków i patyczków. Ostatnim etapem produkcji jest pakowanie. Automatyczne urządzenia do pakowania pakują susz do paczek. Następnie paczki te losowo są wybierane do laboratorium do przebadania ich pod kątem jakości, a także składu biochemicznego. Dopiero wtedy trafiają do produkcji. Yerba ta więc jest produkowana przez ponad dwanaście miesięcy, jest leżakowana, suszona ciepłym powietrzem z nad dymu, ogniska, następnie jest suszona ciepłym powietrzem bez użycia dymu, leżakuje te dwanaście miesięcy, dopiero jest następnie mielona i dopiero następuje jej pakowanie, a później sprzedaż.
Poznaliśmy już legendę yerba mate Andresito, region pochodzenia, jak i także sposób przygotowywania, więc pozostał czas na poznanie jej smaku. Yerbę piję w formie terere. Wcześniej piłem ją również na ciepło, jednak ja ją wolę w formie terere, ponieważ zawartość kofeiny dobrze jest zrównoważyć szybkością wypłukiwania się, natomiast w formie terere yerba ta ma charakterystyczny gorzki smak. Jednak nie wykręca on, że tak powiem, buzi. Jest on delikatny w smaku, tak jak rzeczywiście informuje o tym opakowanie. Przy czym jest na tyle mocny, że jest wyrazisty i każdy koneser yerby, każdy mateista doceni głębię tego smaku. Natomiast osoby początkujące dowiedzą się, jak powinna smakować takiej wysokiej jakości yerba, ponieważ smak jest naprawdę dobry.
Nie zawiera on nut kwaskowatych, natomiast jest goryczkowy, tak jak powiedziałem, i jest lekko wyczuwalne dymienie. Jest ono wyczuwalne bardziej niż w pozostałych markach argentyńskich, bym powiedział. Natomiast to nie jest oczywiście taka dymność yerb paragwajskich, czyli jest to taki rozsądny kompromis. Mamy yerbę mate argentyńską przygotowaną w tradycyjny sposób. W znakomitym smaku w formie terere, w formie na ciepło jest on jeszcze bardziej intensywny, natomiast wtedy wiadomo, szybciej się wypłukuje. Dodatkowo moc pobudzenia jest również zadowalająca i yerba ta nadaje się doskonale do pracy, jak i do nauki, jak i też wtedy, kiedy chcemy zarwać nockę na przykład przy ulubionym filmie, więc jest to, można powiedzieć, jedna taka z yerb do zadań specjalnych. Ja ją właśnie z tego względu lubię pić w formie terere. Wtedy wolniej się to wypłukuje, ta kofeina też jakby wolniej nas pobudza, natomiast wypłukiwanie się jest na tak zadowalającym poziomie, że pobudzenie będzie szło również w parze ze smakiem, więc nie powinniście się zawieść wtedy, kiedy ją kupicie. Także to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że ten nowy sposób ich montażu Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie mój kanał, jak i lajkujcie fanpage na Facebooku. Także dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!